Ale mnie śmieszy, jak ludzie piszą, odnieś się do dokumentu Vegi. Serio. To wy Patryka Vegę dzisiaj poznaliście dopiero? Okej. Jak Patryk ma taką wiedzę na temat takich rzeczy, to niech może jakąś sprawę, niech to zgłosi odpowiednim organom. Nie pomyśleliście o tym? A nie. Nie wiem, jeszcze nie oglądałem, ale już trochę poczytałem i pamiętam, jak reklamował politykę, że to będzie film, który zatrzęsie polską polityką. A to kurwa taki szajs wyszedł, że ja pierdolę. Więc patrzę z ogromnym dystansem na to, co tam Vega tworzy. Chyba nawet z większym dystansem, jak patrzę na reżysera życia. Ale zabawne, że niektórzy ludzie biorą te wszystkie rzeczy na poważnie. Patryka Vegi. To nie powiem. Musicie mieć wesołe życie.